Oprócz tego, że firmowy kanał na YouTube to świetne narzędzie do tego, żeby poprawić sprzedaż w firmie, poprawić jej widoczność, S E O, to jak odbierają nas klienci, to kanał na YouTube także jest świetnym narzędziem do tego, żeby budować własną markę osobistą właściciela firmy. Jednym z takich elementów budowania tej marki jest też obecność na różnych podcastach i o tym, jak budować dobry podcast, mówiłem w jednym z ostatnich odcinków, a dzisiaj przyjrzymy się temu, jak być dobrym gościem podcastu, czyli jak dobrze wypaść na rozmowie, kiedy idziemy do jakiegoś studia, kiedy idziemy do jakiegoś podcastera. Zaczynajmy. Myślę, że na podstawie kilku lat pracy na kanale Przygody Przedsiębiorców, a także przy produkcji kanałów naszych klientów mam dosyć dobrą wiedzę na temat tego, jak dobrze wypaść na podcaście, a jak można zrobić to trochę gorzej. Zarówno w Przygodach Przedsiębiorców, jak i w kanałach naszych klientów pracowałem jako operator, montażysta, osoba, która publikuje materiały, więc generalnie przewijałem się przez każde możliwe pole, gdzie współpracowaliśmy z osobami, które występują na podcastach, dlatego no, mam kilka takich wskazówek, które mogą Wam pomóc w tym, jak lepiej wypaść przed kamerą. Punkt pierwszy, najbardziej banalny i oczywisty, to jest przygotowanie do rozmowy, ale nie chodzi mi o to, żeby wyuczyć się pewnych regułek, przygotować sobie jakieś liczby, statystyki i tak dalej, bo to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, z jakim celem przychodzisz na konkretny podcast. No bo nieważne, czy to jest mały twórca, czy to jest bardzo duży, zasięgowy podcast, to warto się do tego odpowiednio przygotować i przyjść na rozmowę z jakimś konkretnym celem, który chcemy osiągnąć. Nie przychodź na rozmowę z takim nastawieniem, że a ja to generalnie wiem wszystko o swojej branży, to będę mógł dużo rzeczy powiedzieć, bo to w większości przypadków potem nie okazuje się zbyt dobre. Najlepiej, jeśli chciałbyś przyjść z konkretną tezą, którą chcesz obronić, masz na nią pomysły, przykłady i historie z tego, jak to realizowałeś ze swoimi klientami, albo jak to realizowałeś sam dla siebie. To jest ważna rzecz, no bo widzowie lepiej reagują na historię, lepiej reagują na prawdziwe przykłady, a nie na teoretyzowanie. Ale o tym chwilę później. I teraz, co ja mam na myśli, mówiąc to, że masz być przygotowany pod kątem tego, co chcesz powiedzieć. Więc jeśli ja bym szedł na jakiś podcast, to na pewno chciałbym się dowiedzieć tego, do czego dotyczy ten podcast. Czy on jest skierowany do jakiejś konkretnej grupy odbiorców, czy na przykład mówimy tutaj typowo o jakimś podcaście medycznym i będziemy mówili na przykład o YouTubie w ujęciu takim klinik medycznych jakichś, albo jakichś szpitali, czy coś takiego. Generalnie przekaz dla lekarzy. No jeśli tak, to starałbym się operować przykładami właśnie z tej konkretnej branży. Starałbym się opowiedzieć jakieś historie, które właśnie działy nam się z klientami z tej branży. Powiedzieć, jakie najlepsze są formy nagrywania wideo w tej konkretnej branży, tak żeby ten przekaz był jak najbardziej sfokusowany na tą grupę odbiorców. Nie skupiałbym się na tym, jak wygląda moja historia, skąd ja się wziąłem, co ja robię, dlaczego ja nagrywam filmy, bo to raczej nie będzie interesowało potencjalnych odbiorców. Ich będzie interesował konkret, o ile w ogóle będzie <laughs> to w kręgu ich zainteresowania. Co jest też ważne, pamiętaj o tym, że nieważne, czy zapłaciłeś za jakąś wizytę na podcaście, bo to jest jakiś bardzo zasięgowy twórca, czy to jest mały, niszowy twórca, to tak samo powinieneś przychodzić profesjonalnie przygotowany i nie oczekuj tego, że prowadzący zrobi za ciebie całą robotę. Prawdopodobnie część tak, ale to ty powinieneś wiedzieć, co chcesz powiedzieć, co chcesz osiągnąć, dokąd chcesz przekierować widzów tego podcastu, no bo to jest twoja robota do wykonania. To nie prowadzący zapewni ci jakiś rozgłos, to nie prowadzący przyprowadzi ci lidy z tego wywiadu. To twoją rolą jest to, żeby tak wypaść, aby te osoby chciały z tobą wejść w jakąś współpracę, w jakiś kontakt po opublikowaniu tego wywiadu. Więc punkt pierwszy, przygotuj się, niezależnie od tego, czy idziesz do niszowego twórcy, czy do zasięgowego, i staraj się zawsze przychodzić z konkretnym celem, który chcesz zrealizować dzięki temu podcastowi. Druga rzecz, z którą też się dosyć często spotykałem, to to, że goście często jeszcze długo, długo przed nagraniem pytali się o listę pytań, które zada prowadzący wywiad czy rozmowę. To znowu jest bardzo takie zamykające tą rozmowę w pewnych ramach. To, co powinieneś zrobić właśnie przed podcastem, to przygotować sobie kilka takich konkretnych historii, tematów, które chcesz opowiedzieć. Niech one będą z jakąś tezą, niech one będą z jakimś morałem dla tych, którzy będą oglądali ten, ten podcast. Daj jak największą e, informację w briefie, czy w jakimś takim spotkaniu przed tym, przed tym e, podcastem prowadzącym, co chcesz, żeby tam było opowiedziane, w jakim kierunku chcesz zmierzać, tak żeby oni też mieli jak największą wiedzę o tobie, żeby jak najwięcej mogli zapytać rzeczy takich otwartych, gdzie ty będziesz mógł tą rozmowę w pewien sposób pokierować. Bo dużo bardziej naturalna jest taka rozmowa, kiedy właśnie jest rozmową, a nie odpytywaniem kolejnych pytań, które sobie przygotowaliśmy, bo taka rozmowa potem wychodzi bardzo nienaturalnie, sztucznie. Okazuje się, że jest jakiś interesujący temat, ale zmierzamy szybko do kolejnego pytania, no bo mamy ją na liście i trzeba przejść do tego kolejnego punktu. Więc w ten sposób nie działamy. Staraj się właśnie nie pytać o te pytania, jakie będą, bo dzięki temu rozmowa będzie taka bardziej ludzka i naturalna. I tutaj też taki prosty tip, jeśli wchodzisz do takiego studia i zaczynasz już z prowadzącym krótką rozmowę, to najlepiej tego nie robić, bo w tym momencie często wystrzelasz się z pewnych emocji, z pewnych historii, które będziesz myślał albo będziesz myślała, że już to mówiłaś, mówisz, yy, mówiłeś i wtedy to może się nie pojawić w rozmowie, a to mogą być najbardziej takie smakowite kąski. To się dosyć często działo właśnie w studiu Przygód Przedsiębiorców, kiedy Adrian Gorzycki bardzo mocno <laughs> naciskał na to, nie mów mi tego, powiesz mi to przed kamerą, przed mikrofonem. Więc pamiętajcie o tym, żeby też tuż przed nagraniem nie wystrzelać się z tych najfajniejszych historii, które macie, bo pewnie do nich nie wrócicie potem w natłoku stresu w czasie rozmowy.
Kolejny punkt dotyczy takich rozmów najczęściej nagrywanych zdalnie, gdzieś na Zoomie czy przez Riverside, ale także w takich w studiu. Chodzi o to, żeby mieć odpowiednio wygenerowany czas w trakcie dnia na tą rozmowę. Jeśli jesteś na jakąś rozmowę umówiony, nie wiem, na piętnastą, to zrób sobie okienko już od czternastej, tak żeby nikt ci już nie przeszkadzał, żeby można było się trochę wyciszyć, ogarnąć, przygotować się, ułożyć sobie fryzurę, odpowiedni ubiór i tak dalej, oświetlenie przed komputerem, żeby to nie wyglądało trochę tak, że wpadasz do studia albo wpadasz przed komputer za pięć, piętnasta, jesteś jeszcze nieogarnięty, nie, nie daj Boże spocony na czole, czy się świecisz, czy wokół są jakieś śmieci, które nie powinny się w kadrze znaleźć, więc warto, czy to w studiu, czy to nagrywając samodzielnie ten podcast zdalnie, przygotować się do niego i mieć taki bufor czasowy na to, żeby na spokojnie się przygotować, żeby nie być zadyszanym jeszcze, bo coś się akurat robiło, albo wróciłeś z treningu, z zakupów, czy prosto z trasy, więc ta godzinka buforu jest bardzo mile widziana. Także jeśli nagrywa się z gośćmi w studiu, to zawsze lepiej ten bufor czasowy sobie jakiś ustawić, żeby jeszcze wypić jakąś herbatę, kawę przed tym nagraniem, żeby na spokojnie do tego podejść, żeby ten pierwszy stres trochę opadł i wtedy można przystąpić już na spokojnie do nagrywania. Kolejny element, który dosyć mocno odnosi się do tego, co mówiliśmy na temat przygotowania się do rozmowy. Otóż w całej tej rozmowie ważne jest to, żeby nie mówić ogólnikami, frazesami, żeby w tej rozmowie było jak najmniej teoretyzowania, a jak najwięcej praktyki i historii. Czyli omówienie case'ów twoich klientów, omówienie może swojego case'u, omówienie tego na podstawie historii. Albo w mojej branży to jest tak, że trzeba robić to w ten sposób i w ten sposób, tylko bardziej na zasadzie: miałem kiedyś klienta, który potrzebował czegoś takiego, dla niego zrobiliśmy to, to i tamto, ale okazało się coś tam, wtedy zrobiliśmy to i to, no i dopiero wtedy wszystko zadziałało super. W ten sposób, jeśli będziesz opowiadał o swoich produktach, usługach, to dużo łatwiej będzie komuś zrozumieć ich sens i to, że są dla niego potrzebne albo nie są potrzebne. Ten sposób mówienia jest dużo bardziej zrozumiały dla potencjalnego odbiorcy, bo mówienie teoriami, mówienie jakimiś regułkami, jeszcze nie daj Boże używanie jakiegoś slangu branżowego, to są wszystkie te rzeczy, które mogą bardzo mocno odepchnąć widzów od ciebie, bo po prostu nie będą ciebie rozumieli i coś, co dla ciebie może być oczywiste, dla nich będzie niezrozumiałe. Dlatego konkretne przykłady, co się wydarzyło, jaki był efekt, to zawsze na widza najlepiej działa. Kolejna rzecz, którą też kilka razy miałem okazję zobaczyć w czasie nagrywania rozmów na kanał Przygody Przedsiębiorców tam w studiu, to było to, że przedsiębiorca przyjeżdżał na nagranie wraz ze swoim działem marketingu albo wraz ze swoim działem P R-u i oni mieli bardzo sztywno przygotowane to, co powinno się w rozmowie znaleźć, co powinno zostać powiedziane. Co przekładało się na to, że za stołem sobie siedział przedsiębiorca i Adrian, a z tyłu poza kadrem siedziała taka trochę loża szyderców, <laughs> można to tak nazwać, która miała swoje karteczki wydrukowane i sprawdzała, czy wszystko się zgadza. I Raz na jakiś czas mówili pauza, stop, tego nie może być, musimy się cofnąć i powiedzieć, że to, to, to i tamto. No i to znowu wpływa na to, że te rozmowy były takie bardzo generyczne, właśnie takie jakby ktoś napisał artykuł sponsorowany do gazety. W ten sposób traciła się ta naturalność, którą miał ten przedsiębiorca. Z kolei ten przedsiębiorca też naturalnie się nie chciał otworzyć za bardzo, bo wiedział, że zaraz będzie skasowany zza kadru i nie może za bardzo dużo rzeczy powiedzieć, więc te rozmowy nie były naturalne. Więc jeśli chcesz taką rozmowę odbyć, to wcześniej przegadaj to ze swoim działem marketingu, P R-u i powiedz, że no ja jestem taki, tak to, roz-, tak to widzę, tak, tak o tej swojej branży zawsze myślałem i tak chcę o tym powiedzieć. Oczywiście warto, żeby jeśli, jeśli <laughs> jesteś jakimś typem charakteru, który no tak jak w przypadku <laughs> na, na przykład ostatniej rozmowy Krzysztofa Stanowskiego w kanale Zero, jak zadzwonił szef Columbusa, no to tam faktycznie fajnie, gdyby ktoś z P R-u nad tym czuwał, to może by się to nie wydarzyło tak, jak się wydarzyło, ale też nie przesadzajmy, nie? Bo chodzi o to, żebyśmy byli w tej rozmowie naturalni i żebyśmy jak najwięcej ze swojego punktu widzenia powiedzieli o branży, o tym, jak my rozumiemy nasz biznes, o tym, jak my rozumiemy naszych klientów i oczywiście tymi historiami, o których mówiliśmy wcześniej, żeby ten przekaz wdrożyć, no bo jeśli to będzie takie wszystko korekt według linijki ułożone przez dział marketingu albo P R-u, to raczej nie będzie to przynosiło takiego efektu, jaki zamierzasz sobie, żeby ten efekt był. I tutaj bardzo płynnie przechodzimy do kolejnego punktu, do którego pewnie te działy P R-u i marketingu nigdy by nie dopuściły, chociaż dzisiaj to się trochę zmienia, czyli mówienie o porażkach. I ta niechęć mówienia o porażkach była zawsze bardzo duża, to był bardzo duży opór. My w studiu zawsze na to kładliśmy spory nacisk, na to, żeby mówić o tych porażkach, mówić o tych fuck-upach, bo to zawsze pokazuje, jak nasz produkt lub nasza usługa się rozwijają. No bo jeśli mamy jakieś historie, gdzie coś poszło nie tak, ale znaleźliśmy na to rozwiązanie i finalnie doprowadziliśmy cały projekt do tego, że wszystko zakończyło się sukcesem albo zakończyło się chociaż tak, jak powinno się zakończyć, płynie z tego dosyć duża nauka i pokazuje też widzowi autentyczność w tym wszystkim, że ty otwarcie potrafisz mówić o tym, że czasem się mylisz, że czasem nie wszystko jest okej, ale zawsze chodzi o to, żeby klient stał na tym podium numer jeden i że to właśnie dla niego finalnie pracujesz i te wszystkie problemy też dla niego rozwiązujesz. Więc jeśli chcesz iść na podcast, chcesz opowiedzieć o swojej branży tylko w świetle sukcesów i to jest pasmo niekończących się sukcesów, no to wszyscy dobrze wiemy, że tak nie jest, że każda firma ma swoje czasami wtopy, wszyscy popełniamy błędy, więc warto o tym powiedzieć chociażby po to, żeby pokazać tą swoją autentyczność i naturalność, a widzowie na YouTubie to naprawdę bardzo, bardzo lubią. Kolejny punkt, który może się wydać trochę banalny, ale jednak czasem on bywa problemem, to jest po prostu zadbanie o wygląd. Jeśli przychodzisz na jakąś rozmowę, to warto mieć kilka opcji do tego, jak chcesz się ubrać, no bo nie zawsze wiesz, gdzie idziesz na to nagranie, nie zawsze wiesz, jakie będzie tło, no bo jeśli by się okazało, że ja mam za sobą białą ścianę i występuję w białej koszuli, no to jednak tak by to wyglądało trochę tak zlewająco się, więc zawsze dobrze mieć trochę kontrastujący ubiór od tego, co jest w tle. Oczywiście wyprasowany, niezagnieciony. Dobrze byłoby przypilnować tego, że żadne guziki ci się tutaj nie rozchodzą, czy gdzieś ci brzuch nie wystaje. To jest też ważne i istotne. Nie zawsze to jest twoja wina, że tak się dzieje, bo na przykład też czasem dużym winowajcą tego, jak się wygląda, są fotele w studiach podcastowych, bo jeśli to jest taki bardzo fotel, w którym się możesz bardzo rozłożyć, wygodnie oprzeć i nie masz prostej sylwetki, to wtedy się dzieją największe fuck-upy ubraniowe, gdzieś marynarki się zaginają i tak dalej. Więc warto mieć kilka wersji tego ubioru, tak żeby jak najlepiej wyglądać w kamerze. Najczęściej prowadzący podcast zadbają o to, żeby nie świeciła ci się twarz, jakiś puder matowy. Sprawdzą też operatorzy, czy jakieś włosy ci nie odstają, czy wszystko jest ok z twoją fryzurą, czy się twarz nie świeci, więc to będzie ogarnięte. Natomiast jeśli nagrywasz podcast zdalnie, to pamiętaj właśnie o tym, żeby trochę o siebie zadbać właśnie pod tym kątem najlepiej tego świecenia się, czyli właśnie jakiś puder bezbarwny, przypudrowanie twarzy. To jest czasami game changer, jeśli chodzi o taki wygląd człowieka opanowanego przed kamerą, no bo jeśli robisz takie rzeczy po raz pierwszy, to możesz się stresować, a to może się objawić jakimś potem na czole i to też trochę na podświadomość widza działa, że o, on się denerwuje, może nie wie co mówi, może nie jest wcale takim ekspertem, więc dobrze jest dobrze wyglądać przed kamerą, bo im lepiej wyglądasz i swobodnie się czujesz w tym, jak wyglądasz, tym lepiej będziesz odbierany. To, co mogę też polecić, to żeby unikać takich bardzo gęstych wzorów. Może ta krata, krata, którą ja dzisiaj mam, jest ok, ale taka bardzo wąska, bardzo taka gęsta kratka może źle wyglądać, szczególnie w kamerach, które nagrywają w cztery K, bo wtedy wręcz ten obraz będzie się tak mienił, bo ta ostrość będzie z każdego wzorku bardzo mocno biła w kamerę, więc raczej coś gładkiego, coś, co będzie kontrastowało z tłem, na którym będziecie nagrywali, tak żeby też, tak żebyście byli widoczni, żebyście to wy byli w centrum tego kadru, a nie zlewali się z tłem. I przechodzimy sobie do kolejnego punktu. Teraz powiemy sobie o nastawieniu, bo tutaj jest czasami podobny błąd, jeśli chodzi o twórców, którzy zakładają swoje kanały na YouTubie, czyli ja idę na podcast i chcę od tego podcastu dostać jak najwięcej, nie wiem, leadów, wyświetleń, komentarzy, followów na Instagramie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast trzeba to sobie trochę odwrócić, tak samo jak przy zakładaniu kanału na YouTube, że ty tam jesteś po to, żeby dać wartość widzom. I tutaj znowu wracamy do tych wcześniejszych podpunktów, gdzie mówiłem o tym przygotowaniu się. To w tym przygotowaniu się właśnie powinno nam przyświecać to nie, żebym ja jak najlepiej wypadł, tylko żebym ja jak największą wartość dał widzom, którzy będą oglądali ten podcast. Żeby przygotować jakieś właśnie przykłady, tipy, wskazówki, coś, co oni po obejrzeniu tego podcastu stwierdzą, o kurczę, to nie wiedziałem, że tak można, mogę to wdrożyć w sumie od teraz, to może będę go śledził na jego social mediach, bo w sumie jak tutaj się podzielił taką wartością, to tam pewnie też daje wartościowe porady. No i w ten sposób warto podejść do podcastu, to nie ty tam jesteś, żeby z niego coś uzyskać, tylko jesteś tam po to, żeby dać wartość widzom, a efekt tego, że tą wartość będziesz dawać, będzie długofalowy. Kolejna rzecz, która się wiąże z tym poprzednim punktem, to jest to, że my nie wykorzystujemy tej swojej obecności na podcaście do tego, żeby ten content, który jest nagrany, wygenerował dla nas jeszcze więcej ruchu w social mediach. No bo przy załóżmy półgodzinnej rozmowie, to z tej półgodzinnej rozmowy my możemy jeszcze zrobić pewnie z dziesięć piętnaście krótkich form wideo, czyli rolek, które możemy udostępnić na wszystkich innych social mediach. I bardzo często jest tak, że ktoś przychodzi po efekt na podcast i po tej publikacji podcastu się zastanawia, ok, no poszedłem tam, może nawet zapłaciłem za to, ale nie ma żadnego efektu, nie? I pytanie jest, co zrobiłeś, żeby ten efekt był, bo na przykład wygenerowanie jeszcze sobie takiego dodatkowego kontentu mogłoby ci pomóc jeszcze grzać ten wywiad przez na przykład miesiąc, dwa albo trzy, jeśli by sobie zaplanować publikację rolek z tego wywiadu. Więc bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, że jeśli będziecie występowali na podcastach, to albo poprosić tego prowadzącego, tych ludzi, z którymi nagrywacie podcast, żeby udostępnili Wam albo zmontowany materiał, albo surowe materiały, tak żebyście Wy mogli sobie z tego jeszcze wygenerować krótkie formy wideo, albo na przykład zapytać się, czy oni nie chcą tego jeszcze odpłatnie zrobić, żeby wyciąć z tego jeszcze więcej rolek, tak żeby można było publikować to jeszcze przez jakiś czas i sprowadzać kolejne osoby do obejrzenia tej rozmowy. Więc ta redystrybucja treści z tego, co już powstało, to jest ważna rzecz i warto o tym pamiętać, jeśli będziecie gdziekolwiek się udzielali w formie podcastu. I znowu nawiązując do tych pytań, które często się pojawiają po opublikowaniu podcastu, czemu nie ma ruchu, czemu nie ma wyników i tak dalej, to bardzo się tak często zdarza, że komentarze i zapytania od społeczności tego twórcy to jest coś, co może też ci dać taką interakcję z tymi widzami i to też nie wolno tego ignorować. Jeśli prowadzisz kanał swój własny albo właśnie udzielasz się gdzieś na jakimś podcaście, to pamiętaj, żeby te dwa albo, albo chociaż trzy tygodnie cyklicznie zaglądać do tych komentarzy pod odcinkami, żeby odpowiadać widzom na to, jakie mają pytania, bo często się mogą tam pojawić jacyś merytorycznie zainteresowani widzowie tym, co mówisz, a jeśli ich olejesz, no to oni też będą mieli taki trochę, będą mieli taką informację na temat tego, czy w ogóle warto jakiś kontakt z tobą nawiązywać, no bo jeśli ty na komentarze nie odpiszesz, to czy odpiszesz na uzupełniony formularz na stronie, jeśli chodzi o jakąś konsultację czy coś takiego. Więc to odpisywanie na komentarze też jest ważne. Fajnie, gdyby to robić wtedy właśnie z, z prywatnego konta na YouTube, tak żeby imieniem i nazwiskiem, a nie nazwą firmy się tam podpisywać, bo to też dużo fajniejszy daje taki, taki odbiór, jeśli chodzi o widownię pod tym konkretnym filmem. Mamy już dziesięć punktów, ale jeszcze na koniec dwie takie bonusowe porady ode mnie właśnie prosto z planu nagrań wyjęte. Pierwsza to jest taka, żeby najlepiej umawiać sobie te rozmowy tak na dziesiątą, jedenastą, bo wtedy macie pewność, że nie zajrzycie przed takim nagraniem do maila, czy nie będziecie odbierali telefonów takich bardziej stresujących, coś co może wpłynąć na to, jak wypadniecie przed kamerą, a uwierzcie mi, są takie przypadki, których byłem świadkiem, że ktoś się tak zablokował tym, co przeczytał w mailu albo jaki telefon odebrał przed nagraniem, że nie był w stanie kontynuować nagrania i ze stresu, z tego, że po prostu było, wydarzyło się coś takiego gorszego w firmie, czy nawet w życiu prywatnym. No i to są te elementy, które mogą cię totalnie zablokować, dlatego warto o tym pamiętać, żeby spróbować umówić tak nagranie, żeby wyłączyć się z tego maila, z tego telefonu. No i druga rzecz pod kątem przygotowania się do rozmowy, to też nie chodzi o to, żeby wszystko na blachę wykuć, wszystkie, nie wiem, regułki, wszystkie statystyki, wszystkie liczby, które dotyczą twojego biznesu. Te rzeczy warto sobie przygotować w formie notatek i to nie jest nic złego, że ty w czasie nagrania spojrzysz w te notatki, to jest tylko informacja dla widza, że zależało ci na tym, żeby się przygotować, dlatego przygotowałeś sobie te materiały, ale po prostu to są liczby, których, nie wiem, nawet w natłoku stresu możesz nie pamiętać, więc wolisz po nie sięgnąć. Tutaj albo zrobisz to po prostu, muszę tutaj się posiłkować notatkami, albo można zrobić tak, że robicie krótkie cięcie, ty sobie spoglądasz te notatki i potem wracacie dalej do nagrania. Te dwie rzeczy takie są serio ważne, bo to czasami nie pamiętamy o tym, żeby zrobić sobie ten bufor przed, przed nagraniem, albo żeby się zaopatrzyć właśnie takie notatki, albo się boimy tych notatek wyciągać, bo co sobie ludzie pomyślą. Ludzie sobie pomyślą, że przygotowaliście się do tej rozmowy, więc to są te rzeczy, które warto robić. Myślę, że te punkty, które dla Was przygotowałem, mogą Wam pomóc w tym, jak będziecie występowali na podcastach. Jeśli jesteście sami zainteresowani tym, jak te podcasty robić, to też jest na kanale jeden odcinek, może tu go gdzieś wkleimy, gdzieś tu będzie powiadomienie, link jest na pewno w opisie, więc klikajcie sobie też ten odcinek i widzimy się kolejnym razem. To wszystko ode mnie, dzięki za uwagę, cześć.